Te najnowsze fotoradary, które w Warszawie natrzaskały w 3 tygodnie 750 tysięcy złotych, podobno mogą robić zdjęcia na wszystkie strony świata. I taki fotoradar swoim kształtem kojarzy się ze Światowidem. To był taki pogański bóg Słowian. Posąg Światowida miał 4 twarze, każdą zwróconą w inną stronę świata, by móc skutecznie obserwować swoją pogańską trzódkę, jak ten nowoczesny fotoradar właśnie. I w Polsce zaczyna się szerzyć wśród urzędników kult fotoradaru. Fotoradar ma zapewnić bogactwo i pomyślność tym, którzy go dzierżawią. Fotoradar przypomina kapliczki przydrożne. Niedługo ci, których fotoradar obdarza bogactwem, zaczną przy nim odprawiać nabożeństwa majowe i lipcowe i listopadowe i każde inne. Będą odmawiać litanię do świętego fotoradara. Święty przyrządzie, wal mandatami. Mechanizmie z metalu zrobiony, wal mandatami. Aparacie dźwigający nas z nędzy, wal mandatami. Pociecho wójtów i burmistrzów, wal mandatami. Niewyczerpane źródło dochodów, wal mandatami. Nadziejo budżetów udręczonych, wal mandatami. Od deficytu w kasie gminnej wybaw nas mandatami. Ustrojstwo, które pilnujesz kierowców, nie popuść im wcale. Światowidzie, który z miłości do nas przybrałeś postać fotoradarów, wzbogać nas kasą, abyśmy ci zawsze wiernie służyli i nigdy nie przestawali wielbić. Amen.